Siemaneczko, witam kochani w kolejnym zarąbistym odcinku z serii Jedwabiste Addony. Słuchajcie, ostatnio, moi drodzy, mam fazę na robienie tak zwanych mesh dekali na obiektach. Czym to, moi drodzy, jest? Mesh dekal, moi drodzy, jest niczym innym jak tak naprawdę taką sytuacją w waszym graficznym życiu. Wyobraźcie sobie sytuację, kochani, gdy macie sobie trim, macie sobie atlas i brakuje wam rozdzielczości, brakuje wam jakości, brakuje wam fajności w modelu. Wtedy, moi drodzy, wchodzą mesh dekale. I powiem wam, że tak sobie myślę, hmm, a ciekawe, czy jest jakiś fajny addon do mesh dekali. Sobie tak pomyślałem i tak, hmm, no przecież jest w końcu DEDALmachine, więc moi drodzy, dzisiaj będzie o DEDALmachine. Ja wpadam do Blendera. Słuchajcie, specjalnie wyłączyłem statisticsy ze sceny. Ile to wszystko, kochani, ma poli? Ile koli, ile, kochani, mamy sobie tutaj poligonów. O, chyba mi się scroll spierdaczył. O, ile my tutaj, kochani, mamy poligonów wrzuconych? Jaką my tu mamy rozdzielczość tekstur? No podjeżdżam blisko, mamy, moi drodzy, jakość tu niesamowitą. Tu podjeżdżam, no troszeczkę mydełko. Nie ma tragedii. Tu troszeczkę stretching, spoko. Tutaj niezła jakość, tutaj niezła jakość. Nie przejmujemy się, kochani, w tym momencie totalnie tym. Dlaczego? Bo to wszystko jest, kochani, na paralaksie. Ja teraz włączam statisticsy syru i mamy tylko tak naprawdę ile trisów? Ślepy jestem. trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt osiem. Przy czym, uwaga, te kolumny nie są super optymalne. A wszystko, co widzieliście, to jest tylko i wyłącznie zasługa Trima oraz, kochani, no zarąbistego addonu. E, addonu, no, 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 no. Ostatnio w komentarzu pojawił się dosyć taki dziwny komentarz, taki w komentarzu dziwny komentarz, w komentarzach dziwny komentarz, że jeden z grafików, pozdrawiam serdecznie, myślał, że dekale są tak naprawdę bardzo archaicznym stylem teksturowania i tak już się nie powinno robić. Wiecie dlaczego, kochani, e, graficy wy moi, A I nigdy nie zastąpi grafików, bo oni nie wiedzą, co to znaczy optymalizacja. A I nie ma zielonego pojęcia o optymalizacji. Zrobić model, który ładnie wygląda, to jest, moi drodzy, pikuś. Ustawić dobry B P R, ustawić, moi drodzy, optymalnie, siatka, wszystko i tak dalej, żeby to przygotować pod trimy, srimy i inne duperele. Czym, moi drodzy, jest Mesh Decal? Jest to płatny addon, chciałbym tutaj to zaznaczyć, ale kurde, jest mistrzostwo. Jeszcze, moi drodzy, nie jestem ekspertem, dlatego bardziej wam, was poinformuję, że coś takiego jest i wydaje mi się, że można samemu setupować tutaj tak naprawdę te trimy. Dobra, audio, nie pierdziel, pokaż, jak to działa. Okej. Dobra, kochani. Zaczynamy sobie z pustym projekcikiem. Ja sobie tutaj włączę, co ja sobie włączę? Włączę sobie screencasta. Jep. Żeby nikt nie miał wątpliwości, co ja tutaj klikam. Dobra, i teraz tak. Mamy sobie zwykłego cube'a i chcemy ze zwykłego cube'a zrobić niesamowitego cube'a. Albo na przykład wiem, wiem, co miśki najbardziej interesuje. Z Hard Opsem sobie, moi drodzy, szybko zrobię bevelka i chcemy wyciąć sci-fiowy kształt. Jak, kochani, wygląda sci-fiowy kształt? Wiecie, jakieś takie panelowanie, nie?
No to normalnie, oto normalnie byśmy musieli tutaj przeprowadzić jedno cięcie, drugie cięcie, trzecie cięcie, później oczywiście z tymi wszystkimi kurde cięciami tutaj through bevel, potr-, o Jezu, no to da, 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 dawaj, potrójny, to jeszcze jakoś tutaj zmniejszyć, to mi się przez bevel wszystko pierdaczy i tak dalej, więc muszę sobie bevela dostosować, troszeczkę zmniejszyć, no i widzimy, że mamy problemy z shadingiem, mamy problemy ze wszystkim, no mogę teoretycznie walnąć tutaj jeszcze weighted normal, no ale widzimy, że to są takie dzyngle, nie? I o ile w przypadku, kochani, zwykłych cubów, to nie ma z tym problemu, nie? Ale weźmy, kochani, sci-fiowy kształt, spróbujmy wyciąć w sferze, ha? I w tym momencie wszyscy mówią, no ja pierdzielę, ile to poligonów dojdzie. A powiem więcej, ja tą sferę, kochani, jeszcze przesubdividuję, żeby ona miała lepszą jakość, bo ja chcę, żeby to był, wiecie, pierwszoplanowy obiekt, nie? No i cięcie tych super sci-fi paneli, no to to jest totalna katastrofa. Ale kochani, nie z DEDALmachinem, który jest zarąbisty. Zobaczcie, wezmę, moi drodzy, sobie niesamowity nasz cube. Wezmę, moi drodzy, <laughs> powiedzmy ustawię specjalnie troszeczkę trudniejszy kształt. Dobra. Wezmę to sobie jeszcze zbeveluję, żeby to był, wiecie, super sci-fi kształt. <laughs> A następnie, kochani, zaznaczę tylko tak naprawdę to, zaznaczę sobie to, czy to i to. To i to chyba. Hyc, hyc, elo. Co się tutaj pojawiło? No jak to co? <laughs> A just leciutko wyciągniemy. Bęk, kurde. Setki tysięcy, kochani, godzin roboty. Czy oszczędzamy poligony? Teoretycznie, biorąc pod uwagę, żebyśmy musieli tu robić cięcie, bevel i tak dalej. Działa. Powiem wam więcej. Powiem wam turbo więcej. Chcemy, moi drodzy, sobie zrobić trimy jakieś, nie? Że na przykład ta kulka jest jeszcze bardziej sci-fiowym kształtem, nie ma problemu. Klikamy sobie klawisz D jak dupa. Następnie wybieramy sobie jeden z trimów. Spokojnie. W tym momencie applyuje nam się materiał pełen różnego rodzaju trimów. Oraz możemy sobie scrollem wybrać, jaki nas trim w tym miejscu interesuje. Wezmę sobie, zaznaczę, ups, wszystko pozostałe. Możemy sobie, kochani, to rozłożyć do pustego miejsca. Jak widzimy, jest tylko i wyłącznie to jedno cięcie. I chciałbym wam poinformować, że w Unrealu, ogólnie w GameDevie istnieje coś takiego, co się nazywa Different Decal, czyli, moi drodzy, ogólnie ro-, różnego rodzaju dekale, które są albo mesh dekalami na alpha clipie, albo jako dekal, albo jako Blend Mask i ogólnie, jeżeli robimy, kochani, dekal, który nie ma podpiętych tekstur wszystkich, na przykład nie ma podpiętego albedo, nie ma podpiętego roughnessu, tylko po samą normalkę, to on bierze, kochani, tylko i wyłącznie replace'uje normalki, dlatego my możemy za pomocą tego addonu, mam nadzieję, w bardzo prosty sposób, mam nadzieję, hyc, hyc, mam nadzieję, e, no robić bardzo łatwo modele, które są optymalne. Zaraz wam pokażę wszystkie opcje, no bo mnie po prostu to rozpierdziela. Ej, ale ty to reklamujesz za pieniądze. Nie, nie mam, pamiętajcie, z tych wszystkich addonów nie mam ani, ani złotówki, ani, kochani, złotówki, ani złotówki nie mam. Co tutaj jest? Tutaj, moi drodzy, jakoś jeszcze można to maczować. Nie jestem mistrzem tego. Ja po prostu wam pokazuję. Patrzcie, to jest sztos. I teraz możemy sobie podpinać kolejne atlasy dodatkowo. Patrzcie, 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 bo to kolejnie wszystko. Ja sobie tutaj wrzucę jakiegoś, jakiegoś, jakiegoś trima kolejnego. On już tam od razu się rozkłada, wiecie, flatenuje, wszystko elegancko. Możemy sobie, kochani, yy, zmieniać rodzaje fitowania, wiecie, do fit, no, że, czy to jest rozciągnięte, czy to nie jest rozciągnięte, czy to idzie yy, po całości, czy też się czuje. I yy, scrollem możemy sobie rotować. Jeżeli klikniemy Control, wybieramy, kochani, inne trimy. Ja tu, moi drodzy, wezmę, yy, spróbuję złapać. Dobrze jest. O, teraz jest dobrze dopasowane. Dobrze dopasowane, czy niedobrze? Dobrze. Teraz, kochani, jak widzicie, hyc. Kolejny trimek nakładamy, spoko, nie ma problemu. No dobra, cwaniaku, a jak chcesz nałożyć dekala na jakiś taki porąbany obiekt, nie ma problemu. Wezmę na razie, to jakoś jeszcze można, kochani, znormalizować, zmeczować. Materiał, materiał długi, T, T, kurde, F, Control, O, coś, no coś w ten deseń, powiedzmy, że może być brzydkie, to jak nie wiem co, ale ujdzie, kochani. I teraz patrzcie to, D. Wybieramy sobie, kochani, jakiś mesh decal, który tutaj jest na paralaksie. On się pojawia oczywiście w miejscu gdzieś tutaj nam najbardziej optymalnym, tam gdzie sobie ostatnio klik- klikiwaliśmy. I teraz zobaczmy, że my ten dekal mamy taki płaski. A co się stanie, jeżeli klikniemy D D? No to już nie jest płaski. Na to nie zwracajcie uwagi, na to ciachanie. Ludzie, którzy pracują z Unrealem, raczej będą wiedzieć, co to jest, czyli, moi drodzy, to jest typowy efekt paralaksy, który gdzieś tutaj można sobie w Blenderze setupować. Nigdy, moi drodzy, nie setupowałem materiałów w Blenderze, bo według mnie to jest troszeczkę upo. Ale dobra, lecimy, kochani, z kolejną fajnością tego addoniku. Możemy, kochani, tutaj sobie dodawać też różnego rodzaju atlasy, jeżeli mamy. I znowu D D nałożone. Chcę tutaj coś, hyc, hyc, o, flaga Polski. Sobie tutaj troszeczkę to obrócę, D D nałożone.
Ile, moi drodzy, normalnie jest pierdzielenia z rozkładaniem atlasów. Zobaczcie, jeżeli byśmy chcieli sobie zrobić jakiegoś sci-fi boxa, nie? Chrz, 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 chrz. Wezmę sobie od razu tutaj, przypiszę oczywiście nasz niesamowity materiał. Dobra, szybka rotacja i skala zapisana. Hyc, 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 hyc. I weźmy tu to, tu to, ale od dołu tutaj weźmy kolejny atlasik. Niech będzie sobie, o, taka skrzynka. Tutaj weźmy, trzaśnijmy sobie, a niech będzie, niech zaszalejmy, kochani. Brzydkie to jak nie wiem co, no ale lepiej nie będzie, dobra. No paralaksa wiadomo jak działa. Paralaksa, kochani, jest tak naprawdę fejkiem. Zobaczcie, jeżeli ja sobie to wyłączę, no to nic nie ma. To są, kochani, płaskie rzeczy. Jak to będzie wyświetlało się w silniku? To zależy. Jak, moi drodzy, setupujemy materiały, czy setupujemy je pod paralaksę, czy setupujemy je pod, no pod co tam tylko chcemy, nie? Dobra, ja to, moi drodzy, zrobię coś, co chciałem wcześniej zrobić, czyli ja tu sobie wezmę to troszeczkę zaokrąglę. Wiadomo, co się stanie, nie? Wszystko nam się tutaj popsuje, jeśli chodzi o e, mapowanie. Tym bardziej, jeżeli mamy bewele potrójne, dlatego ja je sobie tutaj pozamykam. Dodam na szybko jakieś, jakiegoś tutaj super atlasa. Dobra, może być. I teraz nałóżmy jeszcze, kochani, nalepkę w tym miejscu. Fajnie, że tu są już jakieś defaultowe te nalepki. Dobra, jakiś taki, nie no kurczę, to mnie troszeczkę mierzwi. Jak wygląda to na U V C? Jesteście ciekawi? Nie ma problemu. Proszę bardzo, kochani, U V K jest dosyć banalna. Wezmę, tu są jakieś tam egzemplowe materiały, więc yy, spoko z tym. No ale patrzcie na te U V-ki rozłożone idealnie, nie? No perfekto, mniam. Dobra, ale wracając jeszcze do tego dekala, D D, dziękuję, nałożony. Yy, czy my możemy sobie go skopiować później? Ależ oczywiście, możemy sobie go tu skopiować, tu skopiować, albo może bardziej tu. I tworzymy sobie, kochani, sci-fiowe rzeczy. Później, to, moi drodzy, można sobie eksportować do Paintera. I wiecie, co to znaczy, nie? Że robicie sami sobie atlas. Jeżeli byście chcieli. Bo możemy też setupować sobie teksturę. Tak mi się wydaje, że my możemy zrobić tej teksturę, podpiąć to i używać własnych trimów. Bo widziałem tam goście na YouTube, że faktycznie oni lecieli z własnymi rzeczami, nie? Ale nawet jeżeli byśmy chcieli robić jakieś rzeczy do folio, czy coś w ten deseń, no... Powiem wam szczerze, że jest to dla mnie mistrzostwo świata.
I no, widzę bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużych pozytywnych e, rozwiązań. Co w przypadku, jeżeli sobie już nałożymy, no bo to już nie możemy ruszać, nie? Klikamy sobie po prostu D, no obsługa tego jest banalnie prosta. Klikamy sobie, kochani, reapply i nic się nie dzieje. <laughs> Sorry, get backup. Jak widzicie, jedno nam się, może nie na płaskim, może lepiej na tym to zrobię. Jeżeli kliknę get backup, on jakby nam wraca z tego shrink wrapa całego nieszczęsnego. To sobie po prostu usuwamy. No to mam, tu miałem arraya nałożonego, nie? No ale mamy sobie hyc o dziewięćdziesiąt stopni i chcemy sobie to powiedzmy nałożyć gdzieś tu. Wiadomo, wstępne dopasowanie gdzieś tam mile jest na pewno widziane, nie? W przypadku tego addona. Możemy sobie wyciągać pojedyncze trimy i narzucać je na nasz model. Czy tak, kochani, można modelować? Teraz was zaskoczę. Jak najbardziej. I czy technicy będą nas lubili? Też jak najbardziej. Jeżeli to będą, kochani, jeszcze tym bardziej dekale, wiecie, typowo na e, maskedach, gdzie będziemy mieli mniej więcej kolor sklipowany, to będzie miód. Jeżeli chodzi o kwestię wizualizacji do portfolia, chcemy sobie gdzieś pobawić się, porobić rzeczy i tak dalej, które wyglądają, a nie chce nam się wycinać, wiecie, do portfolia idealnie każdego kwadracika. No bo z drugiej strony to też nie jest, moi drodzy, zbyt eleganckie takie, wiecie, marnowanie czasu tylko i wyłącznie na portfolio. Ja osobiście powiem wam szczerze, jak pracuję i to, i to powiem wam każdy grafik, my po prostu nie mamy czasu na robienie portfoliów, bo jesteśmy leniwymi siusiakami. A tak na serio to nie kwestia leniwości, tylko, kochani, to kwestia braku po prostu czasu, nie? Hop, powiększmy, D D, nałożono. Więc jeżeli będziemy chcieli, moi drodzy, sobie, nie wiem, no, no wszystko możemy tam robić, no wszystko. Ja jestem, kochani, zakochany w tym addonie. Autentycznie ja jestem w tym addonie zakochany. Hyc. I mamy super sci-fiowe kształty w sekundę, nie? Więc dla wszystkich blockouterów, dla wszystkich koncepciarzy, no myślę, że to jest addon must have. Jak rozkminię, kochani, jak setupować własne tekstury bezpośrednio do DEDALmachina, no bo ja dzisiaj dosłownie go sobie ogarnąłem, to na pewno nagram o tym materiał, bo to jest Mistrzostwo Świata, a tymczasem kończę ten odcinek i zabieram się za nagrywanie odcinka, jak zrobić własny trim sheet. No to dalej. Buziaczki, robaczki, powodzenia, bawcie się. DEDALmachine, Mistrzostwo Świata, no Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Świata.
I wiecie, eksportujemy sobie model, który jest deli, delikatny, delikatny. On jeszcze kopiuje nam geometrię pod tym, czyli jest nieźle. Możemy sobie, kochani, optymalizować to, jak tylko sobie chcemy. A teraz wyobraźcie sobie nakładać dekal takiego przecięcia. No nie, no to upierdliwość totalna. Osobiście, autentycznie uważam, że to by była upierdliwość. Co ja tu chciałem nałożyć? Dajcie mi coś jeszcze nałożyć. Jest cholernie hipnotyzujące naprawdę zajęcie z tymi dekalami. Fajnie. Ile, moi drodzy, ja śrubek się ponakładałem. No to jest wręcz niemożność. DEDALmachine. Mistrzostwo. Dobra, buziaczki, robaczki. Cześć, do usłyszenia. Bądźcie grzeczni. Zjedzcie mięso, ziemniaki możecie zostawić. <laughs> Yo.